Hej, hej wszystkim, tutaj ja i witam was już w 26 odcinku tej serii Minecraft to jest Survival. I na dzisiejszy odcinek zaplanowałem zbudować tory do wioski na dół. Już sobie naszykowałem śnieg, który no zamienię na taki większy jakby most, coś w takim stylu. Taki mini roller coaster jakby. I że jeszcze mam do pokazania, co się trochę zmieniło, bo na dzisiejszy dzień miałem trochę inne plany. Miałem nagrać już czwarty, czy tam któryś odcinek ze Skyblocka, ale póki co testuję coś z wyświetleniami. Dobra, tory już mam, ale pokażę, co jakby się na szybko zmieniło. Rozszerzyłem tutaj farmę. Mamy już prawie full enchant. Testuję tutaj efekt z liściami tej wiśni. A piesek sobie siedzi jak siedział. I tak to się prezentuje. Na dole się nic nie zmieniło. Wstawiłem tutaj okna. Zacząłem brać się za sufit. I tutaj wybudowałem te filary. No ogółem tutaj tak. I tak to wszystko się z tej strony prezentuje. Jeszcze mam taki jakby pomysł, żeby jakby tu takie wielkie drzewo zbudować, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Dobra, oj. Ach, kurczę. Dobra, jak się noc robi, to ja w nocy nie będę pracować. I szybko do łóżka, przespać noc i zobaczyć, co to będzie. Dobra. A jeszcze przy okazji dokończyłem tutaj już magazyn z beczkami, został tylko sufit. Okej, można, dobra. Szkoda, że ja sobie śniegu na to nie przyszykowałem, ale mam łopatę, dobra. Dobra, no to weźmy sobie tutaj tory. Okej. No to tak, no to tutaj ogarnijmy. Dobra, jak tutaj postawiłem sobie tego torcza, to tutaj zróbmy te takie. Co 10 zróbmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No właśnie, mogłem sobie trochę śniegu naszykować. Ale mniejsza o to, mamy z pod dostatkiem. Kurczę. Okej, dobra.
I mam pochodnie, mam pochodnie. Redstone też jest, żeby zrobić. Chwila. No dobra, to się najwyżej tu postawi. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To tu. Weźmy tego torcza. I tutaj sobie zobaczmy tak. Dobra, działa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I tu kolejne. Dobra, to ja po śnieg nie idę, tylko sprawdźmy, czy ja mogę tutaj półpłytkę. Okej, dobra, wystarczy, że ja teraz trochę tych torczy zrobię. Zróbmy tak 3. A najwyżej się dorobi. No to jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I dobra. Chyba torów mi nie starczy. Raz, dwa. Dobra. No to... Ale mam lagi, jak idę do góry po tych torach. Nie wiem dlaczego. No to szybko zobaczmy, co mogę z tym fantem zrobić. Mamy żelazo? Mamy, dobra. Dobra, 48 torów, mam nadzieję, że starczy. Bo jeszcze mam taki plan, że tutaj i przy tamtej ścieżce zrobię, bo to będą oddzielne. A, jeszcze wagonik został, więc przetestujemy dzisiaj na pewno. To był 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i... Dobra, to tutaj zróbmy ze stone'a. Okej. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i dobra, jakby pięknie tutaj jest skończone. Można to jeszcze na dół przedłużyć. Ale to chyba zrobię poza odcinkiem, bo ja... A w sumie. Przydałoby się tego ostatniego wieśniaka z wioski, bo tutaj jest tylko jeden osadnik. Wieśniak. W której chatce go uwięziłem, tylko nie wiem w której. I po to buduję torę. A tam w tamtej drugiej, zaraz pokażę, jest też tylko jeden. Lub dwa.
Okej. I w tej. No i nie. Nawet mi nie właśnie tutaj wchodzić. Okej. Dobra. Tu jest wózek i przetestujmy, czy działa, czy nie. W dwie strony. Okej. Wszystko. Okej, a zobaczmy teraz, jak to w drugą działa. A no właśnie. Tutaj. No to w takim razie to weźmy tutaj, postawmy. Mogę tutaj? Oj. To będzie trochę więcej problemów. Ale mamy dużo tych torów, więc patyki. Przeróbmy je tak. W dół i w górę. Okej, dobra, to tutaj dobra, to tutaj tak na wszelki wypadek. I zobaczmy. No, chodź tutaj, wagonik. Dobra. Jeszcze raz przetestujmy. Dobra, to trzeba na pewno tu. Okej, i... Jednak moja matma znowu źle zadziałała. Przyda się jeszcze na pewno. Przeróbmy to na patyki. Tak jeszcze na dwie. No i według teraz mojej poprawnej matmy powinno działać. Okej, do tyłu i lecimy do góry.
Nie. Dobra. To tutaj weźmy. I dobra. No i chyba tutaj będzie ostatnie miejsce, w którym trzeba położyć, bo to jest już na samej górze. A jeszcze tutaj na wszelki wypadek. I tu zdecydowanie. Kurczę, kto by mógł pomyśleć, że robienie czegoś takiego jest takie trudne. Dobra, już powinno być git. Do tyłu. I teraz prosto do góry. No i dobra. Z takim akcentem tutaj, o. Z takim o akcentem, kurczę, dobra, jest git. Z takim o akcentem możemy już kończyć dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!